Być może słyszeliście o obrabowaniu domu aukcyjnego Rosemana. Za to nie słyszeliście pewnie o tym, że sprawcy nosili maski. Paskudne, demoniczne maski. To już kolejna afera z udziałem bandziorów w maskach, która wybuchła po pojawieniu się Spidermana. Sprawdźmy, co na to nasz słuchacz. Jesteś na antenie audycji J. Jonah Jamesona.
Rozumiem twój punkt widzenia, ale zauważ, że Spider-Man ich powstrzymał. Stwierdzenie, że jest taki jak oni, bo nosi maskę, jest nieuczciwe. To uprzedzenie.
Błąd! Drogi przyjacielu, zapraszam na krótką lekcję języka. Uprzedzenie, jak sama nazwa wskazuje, oznacza wydanie osądu na dany temat jeszcze zanim człowiek się z nim zapozna. A ja z działalnością Spidermana zapoznałem się o wiele dokładniej, niż bym tego chciał. Wpycha się wszędzie, wywołuje chaos, nosi maskę, żeby nikt go nie zamknął za te wszystkie odpały. Nosi też rzucający się w oczy kostium, żeby wszyscy zwracali na niego uwagę i zaspokajali jego chory apetyt na popularność. Nic dziwnego, że inne świry próbują go naśladować, a Nowy Jork na tym cierpi.